Zespół Szkół Samochodowych imienia Tadeusza Kościuszki jest jedną z kluczowych placówek szkolnictwa zawodowego we Włocławku. Budynek szkoły to nowoczesny i doskonale wyposażony obiekt, w którym prowadzone są zajęcia ogólnokształcące i zawodowe. Na przestrzeni lat, podejmując wyzwania świata współczesnego, szkoła zdobyła liczne tytuły i certyfikaty. Wśród nich lidera edukacji zawodowej, szkoły bez barier, szkoły dialogu, szkoły z prawami dziecka, lidera edukacji globalnej czy miejsca wolnego od nienawiści. Zajęcia praktyczne na kierunkach samochodowych odbywają się w warsztatach szkolnych lub w zakładach pracy branży motoryzacyjnej. Uczniowie zdobywają wiedzę w różnych działach warsztatów szkolnych, takich jak w dziale obróbki ręcznej i mechanicznej, pracowni metrologii warsztatowej, w dziale napraw bieżących, w zespołowni, w dziale lakierni i blacharni, pracowni elektrotechniki i elektroniki, w dziale przeglądów i badań technicznych. Szkoła kształci w kierunkach motoryzacyjnych w pięcioletnim technikum samochodowym i trzyletniej szkole branżowej w zawodach mechanik pojazdów samochodowych i elektromechanik pojazdów samochodowych. Samochodówka kształci również w zawodach transportowo-spedycyjnych w pięcioletnim technikum transportu drogowego oraz w trzyletniej szkole branżowej w zawodzie kierowca mechanik. Kolejny zawód proponowany przez samochodówkę to technik informatyk. Dla kierunku informatycznego szkolenie praktyczne realizowane jest w nowoczesnych pracowniach specjalistycznych, takich jak pracownia aplikacji internetowych i baz danych, lokalnych sieci komputerowych, serwerowych systemów operacyjnych, sieciowych systemów operacyjnych, urządzeń techniki komputerowej. Technik informatyk to zawód o szerokim spektrum zatrudnienia. Mogą go wykonywać osoby o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Dlatego też w samochodówce funkcjonują oddziały integracyjne. Placówka umożliwia uczniom zdobycie dodatkowych kwalifikacji poprzez udział w różnych kursach. Ich ukończenie pomaga absolwentom znaleźć atrakcyjną pracę, adekwatną do oczekiwań i ofert rynkowych. Uczniowie samochodówki uczestniczą m.in. w kursach operatora wózków jezdniowych, koparko-ładowarek, żurawi przeładunkowych, podestów ruchomych, suwnic czy spawacza.
Szkoła realizuje kształcenie dualne poprzez współpracę z wieloma renomowanymi firmami i instytucjami branży motoryzacyjnej, transportowo-spedycyjnej i informatycznej, mającymi swe siedziby we Włocławku i w okolicy. Uczniowie zdobywają wiedzę w zakładach pracy, również jako młodociani pracownicy. Ponadto w szkole funkcjonują klasy patronackie. Budynek szkoły jest w pełni dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. W Samochodówce funkcjonuje piąte liceum ogólnokształcące imienia Roberta Schumana. Oferta edukacyjna liceum to klasa psychologiczno-pedagogiczna z oddziałami integracyjnymi. Zajęcia z przedmiotów psychologiczno-pedagogicznych prowadzone są przez specjalistów tych dziedzin naukowych. Liceum zapewnia przygotowanie uczniów do matury oraz wszechstronny rozwój intelektualny, emocjonalny i społeczny. Wybierając samochodówkę, znajdziesz atrakcyjne zawody poszukiwane na rynku pracy. W ramach projektów unijnych odbędziesz atrakcyjne finansowo staże zawodowe w renomowanych zakładach pracy, podniesiesz swoje kompetencje językowe. Samochodówka może pochwalić się tytułem jednej z najbardziej usportowionych szkół we Włocławku. Uczniowie mają do dyspozycji nowoczesne obiekty sportowe, pełnowymiarową funkcjonalną halę sportową z możliwością podziału na trzy części, w pełni wyposażoną siłownię i małą siłownię dla kobiet, salę fitness i tańca, sprzęt do rekreacji, piłkarzyki, cymbergaj, badminton oraz pełnowymiarowe boiska sportowe. Niesłabnącą popularnością cieszą się zajęcia pozalekcyjne pozwalające na rozwijanie talentów uczniów i ich zainteresowań. W Zespole Szkół Samochodowych wszyscy uczniowie kierunków motoryzacyjnych i transportowych w ramach realizacji podstawy programowej uczestniczą w szkoleniu na poszczególne kategorie prawa jazdy. Do dyspozycji kandydatów na kierowców jest nowoczesna pracownia multimedialna, dobrze wyposażone sale do nauki przepisów ruchu drogowego, plac manewrowy oraz samochody szkoleniowe nauki jazdy. Rozpocznij swą zawodową podróż z samochodówką. Jedź z nami!